Wygrzewanko w słońcu. To niesamowite, że wczoraj padało przez cały dzień, aż do wieczora, a dzisiaj piękne słońce. Pogoda tutaj naprawdę. Kontrasty. Jeszcze dzisiaj i jutro się stąd wyprowadzamy. A nawet fajnie się tu mieszkało w sumie. Pozytywnie. Piękny dziś dzień. Pokażemy wam park, który wczoraj znaleźliśmy. Przy czym wczoraj było tutaj mocno deszczowo. Także jest wreszcie miejsce, gdzie możemy się przejść z Korą na luzaku. Uwielbiam tę roślinność w krajach, gdzie zawsze jest ciepło. Wczoraj to wszystko stąd do końca było jeziorem i były tutaj dziesiątki żab, które głośno, co robią żaby? Skrzekotały? Śpiewały to chyba nie. Kumkały? O, kumkały. A tu mieszkają bogaci ludzie zamknięci za wielkimi płotami i bramami. Lubią się izolować w takich krajach. A tutaj park dla dzieci. Wjechał vlog z Manili wczoraj i pisaliście, że jesteście zdziwieni, a niektórzy oburzeni wręcz, że wszyscy noszą maski. Tak, w Polsce nie nosicie masek, ale w wielu krajach ludzie noszą maski. W większości państw myślę, że bo większość krajów to biedniejsze kraje niż Polska i tam często właśnie nosi się maski, bo to jest ich sposób prewencji. Vamos! Tutaj na Filipinach dochodzi do tak absurdalnych sytuacji, że ludzie, którzy są sami w takim miejscu jak to, bez nikogo zupełnie, albo idą sami ulicą, wszyscy mają maski. To znaczy nie na Filipinach, w Manili, bo to jest duże miasto. Jeśli chodzi o Palawan, to różnie z tym bywa. Tak zbankrutowane wyglądają te biznesy tutaj, opuszczone tak jakby. Tak ogólnie to trochę taka Ameryka, co? Takie Miami, tylko że jednak biedniejsze. O, dzieci. W maskach oczywiście. To jest niesamowite, że tych żab nie ma, bo wczoraj wieczorem było ich tutaj no dziesiątki, jak nie setki, a teraz gdzie one są? Znacie się na tym? Napiszcie. Co robią żaby, gdy jest sucho? Pewnie siedzą gdzieś, gdzie jest mokro. Może jest tu gdzieś w okolicy jakaś rzeczka albo małe jeziorko, o którym nie wiemy. Dobra, czas jechać do centrum. Trzeba załatwiać sprawy, zaraz wam powiem, o co chodzi. Otóż niestety ci ludzie, którzy kilka dni temu wjechali nam w róg samochodu na parkingu w tym hotelu, gdzie mieszkaliśmy, nie odpisują na SMS-y, nie odbierają telefonów. Klasyk. Są nam winni w tym momencie 44 tysiące peso, czyli z 900 dolarów. Trzeba interweniować w tej sprawie, jedziemy do hotelu, management powiedział, że nam pomoże. To są ludzie, którzy pracują, obsługują ich pranie. A pralnia tam jest bardzo droga w tym hotelu. Koszulka 10 zł wypranie, jak to w hotelu, nie? Więc kurde, no, uszkodzili, niech zapłacą, no. Czy będą szczęśliwi, jak ja im powybijam wszystkie szyby w ich wanie służącym do przewożenia prania? Prawdopodobnie nie. Jest szkoda, powinni oddać pieniądze. A dlaczego mówię o tym, że sporo zarabiają? No bo trochę tak grali, wiecie, że prawie, że płacz, że tutaj nie mamy i tak dalej. No ale kurde, jak nie odbierają telefonów i nie odpisują na SMS-y, to już jest trochę hamowanie, to już jest brak szacunku. Więc będziemy działać z kierownictwem hotelu, a jak to nie pomoże, no to jakaś policja czy coś. Będę się dowiadywał, co można zrobić. Uwielbiam ten brak pasów ruchu.
To jak na ruskiej autostradzie, asfalt wylany i tyle, nie? Ale ludzie jakoś to ogarniają. Co ciekawe, kierunkowskazy nawet są w ruchu. Jedziemy do Makati. Dużo się buduje tutaj. Myślę, że sporo jest tu kapitału chińskiego. Ogólnie kraj się rozwija. Bardziej niż europejskie państwa na pewno. Typowo manilijski obrazek, jeepney i wieżowce.
Q Eclectic. Eclectic current hits from the U.S. and Europe, plus Asia's unstoppable pop favorite.
Pamiętacie, jak mówiłem wam ostatnio, że to przesada? Dwa pieski i wózek. Pero perros deberían caminar, ellos aman caminar. Para qué lo metes en esa vaina?
Exacto, exacto.
Nie, to jest przesada. Lecimy o jeden dzień do przodu, dlatego że zapomniałem wam od razu zrelacjonować, co się wydarzyło. Otóż powiedzieli nam, że ci, którzy w pralni pracują, uderzyli w nasz samochód w parkingu podziemnym w hotelu. Powiedzieli, że muszą skontaktować się ze swoją ubezpieczalnią, która prawdopodobnie to pokryje. Hotel bardzo fajnie działa, bardzo nam pomaga w tym i no naprawdę super robota. Z ich strony wszystko fajnie. Zobaczymy, jak będzie. Wracamy do wczoraj, bo dziś jest dzisiaj, czyli dzień później. Skomplikowane. No takich marek jak Mercedes to na Palałanie nie widziałem. Bywały BMW w sumie, teraz sobie przypominam, ale to chyba jedną sztukę chyba tylko widzieliśmy. Audi ani jednego. W Manili jeździ wszystko, widzieliśmy Lamborghini nawet. Talking about the Mercedes.
Ese me gusta. Ro, ro, ro.
No znowu troszeczkę deszczowa Manila. Jesteśmy właściwie na obrzeżach Bonifacio Global City. To jest taka dzielnica fajna. Coś jak Makati, ale bardziej dla ludzi. A propos rozbudowującej się Manili, proszę bardzo. Chcę wam opowiedzieć co i jak, ale muszę zdjąć maskę do tego, bo nie będzie mnie słychać. No a to miejsce publiczne, więc nie mogę. Filipiny niestety nadal tkwią w tych maskach. Czarne chmury nad Manilą. No w sumie to już jesteśmy pod koniec pory suchej. Pora deszczowa w czerwcu się zaczyna, więc lada moment. Ciekawe, co? A propos masek, cyk. Filipiny cały czas w maskach. Noś maskę przez cały czas, zachowaj dystans społeczny.
Aquí está.
¿Qué?
Bow and walk.
A. Ciekawe. Interesante.
Sí.
Diseño de esos edificios acá.
Como checaba history.
Como ciekawe historie, exactamente. Tylko te śmieci, co? W Warszawie by nie było w takim miejscu. Zakupiliśmy karmę dla Kory. Popatrzmy jeszcze na te budynki z drugiej strony. To jest ten fikuśny, co widzieliśmy. Spójrzcie, jaki przystanek autobusowy.
Ty, szwagier, tam są drzewa normalnie na budynku, patrz. Kurde, właśnie się kapnąłem, że miejsce, gdzie zaparkowaliśmy, czyli to nie jest żadne centrum handlowe, tylko to jest po prostu wielki parking. Tylko parking. Ciekawe, że się opłaca taki model biznesowy trzymać, że jest tylko parking w miejscu, gdzie jest tak droga ziemia na pewno. No to ciekaw jestem, ile ten parking będzie kosztował. Zaraz wam powiem, bo nie sprawdzaliśmy. No i dobra, radziliście kupić tę karmę, to kupiliśmy tę. Zobaczymy, czy mu smakuje. Nie, to nie jest reklama, bez takich pomysłów. Na tym kanale nikt nie chce płacić za reklamy. Słuchajcie, nie do wiary. Parking 2 godziny 15 minut, 40 pesos, czyli jakieś 3 zł z kawałkiem. 3,50. Zastanawiam się, jak ten biznes działa w centrum miasta i się opłaca. Prawdopodobnie biznesy, te centra handlowe i różne inne, może dzielnica nawet dopłacają, subsydiują ten biznes. A może się mylę, może po prostu obliczyli, że im się to opłaca, skoro większość miejsc jest zajęta, ale skłaniam się raczej ku pierwszej opcji. No dobra, kto rozwiąże zagadkę tych tablic? Filipińskie zdecydowanie i EU na dole. A, okej, pod spodem są inne tablice, z Wielkiej Brytanii pewnie, bo żółte po prawej. Nie wiem, hard to say. Powrót w korkach do domu, 1,5 godziny. No jakbym miał tak całe życie codziennie wracać z roboty 1,5 godziny i jechać rano 1,5 godziny, czy tam godzinę, to bym nie dał rady. Zobaczcie, jak blisko w ogóle, tutaj prawie na zapałkę, nie? Się jedzie obok siebie i się wpycha. Ale nikt się nie stresuje przesadnie, oni to tak płynie po prostu. Dużo cierpliwości trzeba mieć. Ale tak jak wam mówię, jestem tu mniej zestresowany niż w korku w Polsce. Bo po prostu to płynie. I się jeden przed drugiego wpycha, nikt się nie denerwuje. Po prostu korek, nuda. I trzeba być cierpliwym. Wyprowadzka, mamy z tyłu pakę otwartą, jak widzicie. Rzeczy wszystkie z tyłu. Zaczęło padać zaraz po tym, jak je zapakowałem, a o 6:30 rano było słońce. I właściwie do pół godziny temu jeszcze było słońce. Przyjechaliśmy do Starbucksa na kawę i nie da się zaparkować, bo kable spadły. To znaczy z przodu się nie da, z tyłu zaparkujemy. Jesteśmy tak zapakowani. Tutaj jest też jedna walizka w środku. Łóżko Corazona troszeczkę chroni przed deszczem, oby nie poleciało na wietrze. No ogólnie rzecz biorąc, oby ostro nie padało, ale powinno być chyba okej, no. Nie zapada do środka aż tak dużo, tak mi się wydaje. Mam tę samą koszulę co wczoraj i nawet te same spodenki, bo do misji takiej jak przeprowadzka i noszenie walizek na pewno się spocę, dlatego świeżych ubrań nie ma sensu zakładać. Chociaż dzisiaj jest fresco, jak to mówią po hiszpańsku, nie za gorąco. Pewnie jakieś 28 stopni. A tutaj są te kable, co zleciały.
Strategicznie obrana miejscówka, żeby mieć na oku wszystko. I kawa, i śniadanie. Ostatnie już w Starbucksie oby. Chcę kupić kawę, robić w domu i robić śniadania. Tego nie przewidziałem. Do pokonania mamy godzinę drogi. Jedziemy z jednego zadupia z Antipolo na drugie zadupie. Parañaque się to nazywa chyba jakoś tak. Parañaque, sorry. Niby zadupie, ale trochę bliżej od centrum, jak patrzyliśmy na czas dojazdu i powinno być lepiej. Przede wszystkim będziemy to mieli dla siebie chyba z tego co zrozumiałem cały dom, a nie tylko pokój. No tak, tu jest Makati, to jest Antipolo, jest tam, było daleko, to będzie znacznie bliżej od Makati, od Manili, Manila City. Ej, patrzcie, będą malować linię. Tam wcześniej już malowali. Rysują od linii linię, a później będą malować paski. O.
I am so sick, I need medical. Puta, I learned that shit down in Mexico.
Jedziemy w koreczku. Ostatnie 4 dni codziennie pada, ale rano jest słońce. I tak koło 13 zaczyna padać i pada do nocy. Zobaczcie, typ się zatrzymał samochodem, normalnie ciężaróweczką, cyk. Kupił papierosa od gościa. Na luzaku, zatrzymał cały trafik, cały ruch drogowy. Tam z tyłu ciężarówka, spoko. Nie ma tu stresu, mimo że wielkie miasto i korki, to oni się nie stresują. To jest super, to jest fajne. Tu są jakieś napisy, szczerze nie wiem, czy to chiński, czy japoński, napiszę na dole. Ale jeżeli chiński lub japoński, no to samochód musiał być sprowadzany z zagranicy. I tu ciekawostka, nie można oficjalnie sprowadzać używanych samochodów na Filipiny, takie jest prawo. Oczywiście jak ktoś ma znajomości w urzędzie celnym lub też ma kontakt i potrafi opłacić odpowiednie osoby, to sprowadza. Dosyć surowe są te zasady, że nie można, no bo nie wiem, czy to chodzi o chronienie przyrody, a może raczej składacze samochodów, bo na Filipinach się składa samochody importowane, żeby ominąć podatki. Przepraszam, cło, czy tam akcyzę, tak jak zresztą w przypadku naszego samochodu. On jest wyprodukowany z tego co wiem w Tajlandii i złożony na Filipinach. W ten sposób importer nie płaci akcyzy. No, w każdym razie niektórzy używane samochody sprowadzają, mimo że się nie da. Igna dijo que es chino, yo pienso que es japonés. Hay que preguntarlo. Pégale su ventanita. Zobaczcie, to jest dopiero osiedle na skale. Do naszego nowego miejsca zamieszkania jedziemy autostradą płatną. Tutaj mam bilet. I co ciekawe, u góry jest tak jakby druga autostrada. Teraz nie wiem, co to jest, ale się dowiem i wam powiem. Jeżeli to są dwa jeszcze pasy u góry, to grubo. Jeszcze czegoś takiego nie widziałem na tak długim odcinku, dlatego że to trwa już sporo kilometrów. Tutaj po prawej to na pewno pociąg, a po lewej? Kurde, nie widzę wyjazdów z tego po lewej, więc nie wiem, czy to jest autostrada. Dowiemy się. No i dobra, wyjeżdżamy, zaraz wam powiem, ile kosztowało.
Trucks.
Kosztowało drogo, bo 84 peso, czyli z jakieś 7 zł. Dwa razy dziennie 14. Pojechać do centrum i wrócić. Ale chyba się da bez tej autostrady też dojechać. Dowiemy się. Dobra, jesteśmy 3 km od domu, więc już wam pokażę nasz dom pewnie. Manila w deszczu, taka Manila, nie centrum. Brzydka jest. Oj, brzydka. Słuchajcie, fuck upu tego nie da się opisać po prostu. Google Maps nas poprowadziło, żebyśmy wyjechali z tej autostrady tutaj, wyjechaliśmy. Tutaj się nie da przejechać, to jest po prostu jak mrowisko. Tu są po drodze zamknięte osiedla. Znaleźliśmy drogę objazd, żeby się tu dostać do tego mieszkania naokoło, ale też się nie da. Aż w końcu się okazało, że mieliśmy wyjechać tym exitem wcześniejszym i tylko tu się da normalnie dojechać do osiedla, do którego mamy się dostać. Prawie widzimy je za płotem, ale nie da się. Mrowisko, filipińska myśl planistyczna. Okazało się, że wszystkiemu winne Google Maps, bo nas prowadziło na zły zjazd późniejszy, trzeba było wyjechać wcześniej. Koniec języka za przewodnika raczej niż Google Maps, pamiętajcie. Na Filipinach. Myślę, że w wielu podobnych krajach też. 13:45 wyjechaliśmy spod Starbucksa. Już 2 godziny 45 minut w drodze. Zjechaliśmy właśnie z autostrady i chciałem wam pokazać, jak się wjeżdża. To znaczy tak, tu jest ten Skyway cały czas, ta trasa. My zjechaliśmy z tego, tu jest druga droga. Wyjechaliśmy z autostrady, jedziemy na lokalną drogę, która będzie po lewej stronie wzdłuż autostrady, tak jakby. Pracuję przy kierowaniu ruchem tutaj, myślę, że kilka osób, z 6 czy 8 nawet, bo bez tego to chyba by nie dało rady. Wiecie, bo to jest skrzyżowanie tej autostrady Skyway, plus do tego jeszcze ta droga i lokalne drogi tutaj i tutaj. Także lokura. Szaleństwo po hiszpańsku. Okej, więc oni pokazują, że my możemy jechać, teraz jedziemy my, tylko tak trzeba jechać, żeby nikogo nie zahaczyć, bo jest ciasno. Tu już się nie wchrzanię. Jest ciasnawo tutaj.
Wow, szaleństwo. Szaleństwo. Ale jakoś to działa, no po prostu pomału, cierpliwie. Jeden przed drugiego się wchrzania i ten z przodu po prostu jedzie, nikt się na nikogo raczej nie denerwuje. Także teraz przejeżdżamy nad tym Skywayem, u góry i na dole jest autostrada. Jedziemy tu i my wjedziemy tu na prawo. A no, nie jeszcze tu, bo tutaj jest wyjazd z tego Skywaya. To jest jeszcze wyjazd ze Skywaya. A my jedziemy tutaj, o tutaj, czyli w lokalną drogę. Czaicie w ogóle? Skyway wyjazd, wjeżdżamy tutaj. Grubo? Grubo. Tutaj w ogóle ta lokalna droga jest dosyć wąska. I co chwilę motocykliści wyprzedzający wyjeżdżają na twój pas. Ogólnie niezalecana szybka jazda. A po prawej stronie właśnie ta autostrada, która się nazywa Skyway, która u góry ma jeszcze pierwsze piętro tak jakby. I tam z tego co zrozumiałem jedzie się bezprzystankowo długi odcinek, ale napiszę na dole, bo w sumie się nie orientuję tak na 100%. Przenosimy się w czasie o 2 dni do przodu i jedziemy u góry Skywayem. Faktycznie tu się jedzie bardziej bezkolizyjnie. Chyba jest mniej wyjazdów, jest luźniej po prostu. Wiem, że był też pas, który prowadził na lotnisko i tak można na lotnisko dojechać. Wracamy do odcinka. No dobra, to będzie nasze osiedle. Dokąd jedziemy? Po 2 godzinach 45 minutach dojechaliśmy na miejsce. Tutaj mieszkamy. Póki jeszcze jest w miarę jasno, to wam pokażę, jak wygląda to mieszkanie. Tutaj ludzie w ogóle mieszkają, którzy nie powiedzieli dzień dobry, nie odpowiedzieli w sensie, no dobra, mniejsza z tym. Myśleliśmy, że mamy oddzielne wejście. Tutaj jest taka kuchnia na dole. Spoko, dosyć schludnie to wygląda. Tu jest sypialnia, prysznic, toaleta, wszystko dosyć schludne. I idziemy na górę. No światła tu jest mało, to słaba jakość nagrania będzie. Może to dogram jeszcze jutro, w razie czego. No tu jest taki salonik, miejsce do pracy nawet jest. I wychodzimy na zewnątrz. Miejsce, gdzie można sobie pochillować na zewnątrz. Co ciekawe, sąsiedzi mają domek na drzewie. Fajnie. No to tyle, jeżeli chodzi o przeprowadzkę. Jesteśmy wymordowani i nie wiem, czy tu zostaniemy, bo mimo tego, że to są domki, no to jest jeszcze bardziej ciasno niż na tej poprzedniej dzielnicy. W tej poprzedniej dzielnicy, przepraszam, nie na tej. I zastanawiamy się nad jeszcze jednym miejscem, które jest po prostu mieszkaniem. Bo i tak widzimy już, że w Manili trzeba będzie korę wozić gdzieś, żeby z nim się przejść po zielonym. Raczej niż żeby to było blisko domu. Siedzimy sobie na sziszy i jakaś reklamówka Gambitu Królowej leci. I tam się przewija Dorociński. I ja myślę, kurde, o co chodzi? Dorociński gra w Gambicie Królowej, bo nie śledziłem w ogóle, o co chodzi. Patrzę, kurde, to jest Marcin Dorociński, polski aktor. I mówię do Igny, to jest Polak. A ona mówi, naprawdę? Bo mi się podobał.
¿Puedes decir el nombre del alemán que te gustó? Por favor, hazlo para mí. Le gustó un alemán futbolista.
Pero <laughs> desde cuando estaba muy pequeña.
Ok.
No, muy pequeña.
¿Cómo se llama el alemán futbolista que te gusta?
Lucas Podolski.
Y ahora te gusta Dorociński i tú no sabías que era polaco. Po prostu Igna jest skazana na Polaka.
Pero el destino, ¿qué coño?
A chwilę później leci klip z Ugandy.